Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Fable Lore. I dziś przyjrzymy się nieumarłym. Nieumarłym, czyli tym szkieletom różnego rodzaju z Fable jeden, bo w Fable dwójce, trójce i w tych pozostałych częściach mamy jeszcze też takich jakby nieumarłych, ale ja ich oddzieliłem z racji na to, że to jest trochę taki inny rodzaj nieumarłych. Tam mamy tak zwanych tych Hollow Manów i to są takie też żywe trupy, ale nie właśnie w postaci szkieletów, tylko takie bardziej e, ożywione korpusy. No generalnie to inaczej wygląda troszkę. No może wyglądowo e, aż tak bardzo się nie różni, ale jeśli chodzi o opis i o samą nazwę, no to są znaczące różnice. Nie no, wyglądowo też się w sumie różni, dlatego ich oddzielimy od tych nieumarłych, czyli od tych szkieletów z jedynki Fable'a, bo stwierdziłem, że tak będzie lepiej. No i myślę, że możemy zaczynać, tak? Tutaj dałem taką informację, takie sprostowanie na początek. Omówimy właśnie, jaki mamy rodzaj nieumarłych, gdzie występują i jeszcze powiem, e, właśnie, dlaczego nieumarli są pod pewnym względem ciekawym, a nawet i fajnym przeciwnikiem. No i na koniec jeszcze będą pewne ciekawostki na ich temat. No i nieumarli to oczywiście jeden z rodzajów przeciwników, jakich możemy spotkać w Fable. No i tak jak to nieumarli, pojawiają się w różnych miejscach, ale oczywiście ich ulubionymi miejscami są cmentarze. Na przykład cmentarz Litchfield, gdzie właśnie organizują zasadzki na podróżników, którzy zapuszczą się w to miejsce. Generalnie nieumarli są uważani za takie dość bezmyślne stwory, które po prostu atakują, ale generalnie nie są jakimiś inteligentnymi bytami, ale też są uważane za takie stwory, które są dość jednak mimo wszystko wytrzymałe, mimo że wygląda to, że taki zlepek kości, no to jednak za takie są uważane. No jeśli chodzi natomiast o samą grę, to wcale tak nie jest, bo nieumarli są dość łatwymi do pokonania przeciwnikami, o czym jeszcze powiem w dalszej części odcinka względem ekspienia na tych przeciwnikach. A jakże? No i generalnie nieumarli oprócz tego, że nie są zbyt wytrzymali, no to są też bardzo, ale to bardzo powolni. Co sprawia, że są naprawdę dość łatwymi przeciwnikami do pokonania, nawet jeśli występują właśnie w większej grupie, tak? Nieumarłych też możemy podzielić na kilka takich typów. Mamy tych takich standardowych, te zwykłe szkielety, które nie wyróżniają się zupełnie niczym i są właśnie przywoływani przez potężniejszych takich przeciwników, jak nieumarli generałowie, czyli taki rodzaj szkieleta, który omówię potem, czy nimfy, te sukubo, takie sukuby. Jeden z rodzajów nimf.
I, no i są tacy mali, słabi, no nie są jakoś specjalnie wyposażeni, no na, nawet taką najłatwiejszą, tą podstawową bronią można ich bardzo szybko skroić. Trochę silniejsi są tak zwani wodzowie, porucznicy nieumarłych. No i są troszeczkę bardziej masywni, mają trochę większą siłę, trochę lepszy pancerz, ale też e, nie ma tutaj szału. No i taką najsilniejszą z tych podstawowych jednostek szkieletów jest nieumarły generał. No i tutaj już jest troszeczkę silniejszy ten przeciwnik, no ale również jest on wolny i generalnie no po prostu przywołuje tych pomniejszych sługów, tych nieumarłych, te szkielety, e, takie słabsze, ale tak to żadnych mocy nie posiada. Generalnie można ich rozpoznać po tym, że mają takie postrzępione peleryny. E, mi się ten wygląd akurat tych przeciwników dość podobał, bo naprawdę on się wyróżniał na tle tych innych nieumarłych. Trochę to przypominało mi wygląd, e, jak byli przedstawiani na przykład, jak były przedstawiane lisze w niektórych uniwersach fantasy. E, I widać było na pierwszy właśnie rzut oka w Fable, że jest to jakiś trochę lepszy nieumarły. Natomiast po prostu jest on o tyle lepszy, że ma fajny <laughs> wygląd, trochę lepsze statystyki, ale nadal jest wolny i nie jest też jakimś specjalnie silnym przeciwnikiem, ale właśnie jest też w, w pewnym sensie kluczowy do tego, co powiem potem. No i mamy jeszcze ostatni taki niejako dodatkowy rodzaj tych przeciwników, czyli widma, które występują na pustkowiach północy. Czasami są przywoływane przez innych wrogów, e, którzy oczywiście też zamieszkują ten sam region, bo to jest taki dla tego regionu charakterystyczny właśnie przeciwnik. No i są oni podobni dość do nieumarłych generałów, z tą różnicą, że właśnie mają zauważalne to takie połączenie z tym mrozem, tak? I z tym, że zamieszkują te lodowe krainy. Z kolei książka Creatures of the North nazywa je szkieletami siwymi, także taka nazwa. No i właśnie, mówiłem o tym, dlaczego te, ci generałowie są kluczowi. No właśnie, bo oni przywołują tych pomniejszych sługów, te słabsze szkielety. I szkielety nieumarli są bardzo fajnym sposobem na ekspienie, tak. Zarówno jeśli gramy na build pod łucznika, jak i na build pod wojownika, tak samo łatwo jest ekspić na nich. Bo naprawdę nieumarli są bardzo wolni. No łukiem wiadomo, łatwiej się ich trzyma na dystans, ale mieczem też nasz bohater, też nasz bohater właśnie z Dębowej Doliny jest na tyle szybki, żeby zadać cios, zone-shotować takiego szkieleta i dostać za niego exp, a tym samym nie zostać uderzonym przez kolejnego, bo jak wiecie, w Fable mamy ten licznik taki kombosów. Im większy jest licznik combo, tym więcej dostaniemy właśnie expa, tym większy jest ten mnożnik. Dodatkowo, jeśli ten mnożnik jest odpowiednio wysoki, warto wypić, jeśli taką posiadamy, potkę, taką właśnie, która nam daje tego expa i generalnie to, żeby podekspić troszeczkę na tych szkieletach, jest przydatne, jeśli po prostu chcemy się pewniej czuć na jakimś etapie dalszym, albo też jest przydatne, żeby troszeczkę mieć lepsze zdolności, jeśli przechodzimy jakiś challenge, na przykład challenge H C, polegający na przejściu całej gry bez ani jednego zgonu. Także tam też każda umiejętność, niezależnie pod jaki build idziemy, no to wiadomo, musimy określone zdolności zdobyć, no to każda umiejętność jest na wagę złota, szczególnie przed tą ostateczną walką, gdzie mierzymy się z Jackiem Bladesem pod postacią smoka. Tam jest to szczególnie właśnie kluczowe, żeby poekspić i mieć te zdolności wszystkie, które ch-, chce się mieć, posiadać pod dany build, no bo jednak, e, trzeba troszeczkę mocniejszym być. Generalnie, jeśli chodzi o jakieś umiejętności i tak dalej, no to na szkielety będzie fajna multi-arrowka, właśnie zdolność multi-arrow, jeśli gramy pod łucznika, bo one naprawdę są słabe, mają słabą wytrzymałość, także dość szybko padną, dostaniemy expa i wyeliminujemy tych przeciwników. I generalnie jeszcze na koniec warto dodać, że tak jak spora część przeciwników z Fable, nieumarli również są przeciwnikami występującymi na arenie. Występują właśnie w jednej z rund, no i są łatwi do pokonania. Na arenie mamy dość sporo miejsca, także bez problemu można trzymać tych nieumarłych na dystans. No bo na arenie mamy wiele rodzajów przeciwników. Mamy hobesy, mamy bandytów, nieumarłych, wilkołaki, no i oczywiście zwieńczeniem jest walka ze skorpionem. A jeśli jeszcze chcemy więcej dostać pieniążków, no to tam mamy walkę z naszą współzawodniczką. No jeśli chodzi o nieumarłych, no to wszystko, co mogłem powiedzieć na ich temat. To raczej takie typowe przedstawienie nieumarłych w uniwersum fantasy. Zamieszkują jakieś cmentarze, krypty, są powolni, są takimi po prostu szkieletami. Dzierżą miecze, jakieś tam elementy zbroi, ale generalnie niespecjalnie ich to chroni. Także no takie typowe przedstawienie w fantastyce właśnie nieumarłych, ale zdecydowaliście, że to właśnie o nich pierwsi, pier-, jako pierwszych chcecie odcinek, no także oczywiście nagrałem. Powiedziałem też o tych technikach ekspienia, no że są dość łatwi do farmienia expa ci przeciwnicy, także warto z tego skorzystać, jak ktoś chce mieć po prostu więcej zdolności, chce mieć wyekspioną postać przed jakimś etapem, no to właśnie na nieumarłych to są dobre moby, żeby na nich poekspić. No i jeśli chodzi o taką tą główną część tego odcinka, to by było na tyle, także dziękuję serdecznie za uwagę. Natomiast jeśli chodzi o tą część dla chętnych, będzie to oczywiście omówienie standardowo ankiety, gdzie omówię cztery opcje, które tam występowały. Oczywiście jedną z nich byli nieumarli, którzy zwyciężyli.
Ale to już tak dla chętnych. A ci, którzy byli dla tej właściwej części odcinka, dziękuję wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się, słyszymy się w kolejnych i zapraszam jeszcze dla tych chętnych na omówienie tej ankiety. No i Nieumarli zwyciężyli z potężną przewagą głosów. Na początku było to bardziej wyrównane, że pozostałe opcje miały więcej tych właśnie punktów procentowych, ale Nieumarli wygrali. Co jest dla mnie zastanawiające, ponieważ uważam, że pozostali e, przeciwnicy, pozostałe opcje są dużo ciekawsze, natomiast tak zadecydowa- zadecydowaliście, więc spoko. E, na drugim miejscu uplasowały się nimfy. Nimfy mają też sporo rodzajów. Ja myślę, że o nimfach wyszedłby dłuższy odcinek niż o nieumarłych. I to może nawet i sporo, gdyż mamy naprawdę kilka różniących się rodzajów tych nimf. Dalej uplasowały się krakeny. Kraken jest jednym z bossów właśnie w pierwszej części Fable'a. I krakeny w Fable są troszeczkę inaczej przedstawione może niż w innych uniwersach fantasy, bo nie jest to taka typowa duża po prostu ośmiornica. Nie, Kraken w Fable jest trochę inaczej przedstawiony. Chwała za to twórcom, że poszli po jakiś taki inny pomysł, inny projekt tego, tej postaci, tego przeciwnika. No i na ostatnim miejscu, ku mojemu zdziwieniu, uplasowali się moim zdaniem najbardziej ikoniczni przeciwnicy i tacy już najbardziej oryginalni dla Fable'a, czyli Hobesy. No moim zdaniem takie ikoniczne postaci, jeśli chodzi o Fable'a, razem z Jackiem Bladesem chociażby. No ale jednak otrzymały najwie- najmniej punktów procentowych. Ale myślę, że pojawił się bez problemu w kolejnych ankietach. Jest już kolejna ankieta, tam wygrał mistrz gildii. I myślę, że po publikacji tego odcinka o nieumarłych ja opublikuję kolejną ankietę. Także no co, w tym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!